Wszyscy w tym internecie są, to jest prawda, to jest element integralny naszego życia, ale myślę, że nasi odbiorcy chcieliby dowiedzieć się, czym się zajmujesz i po co tak naprawdę tutaj jesteśmy. Także czym się zajmuje Tomek Pągowski?
Ja jestem pośrednikiem finansowym. W branży działam 20 lat.
20 lat, to długo.
Tak, może nie wyglądam, <laughs> ale faktycznie to już dokładnie w tym roku mija 20 lat, odkąd pracuję w branży finansowej. Jestem szeroko rozumianym pośrednikiem finansowym, to znaczy pomagam finansować wszelkiego rodzaju przedsięwzięcia dla osób prywatnych, dla spółek, dla klienta korporacyjnego. Szeroko zajmujemy się po prostu pozyskiwaniem kapitału na różne przedsięwzięcia prywatne, firmowe i bardzo mocno jesteśmy związani z sektorem bankowym. Totalnie przez przypadek w tych finansach się znalazłem.
No właśnie miałem zapytać, jaka jest twoja historia, jak to się zaczęło, bo każdy człowiek ma jakąś swoją unikatową historię. Jaka jest twoja?
Wiesz co, generalnie u mnie to był totalny przypadek. Ja ze względu na to, że nie miałem doprecyzowanych planów na swój rozwój osobisty w momencie, kiedy kończyłem liceum, uznałem, że pójdę na studia bardziej światopoglądowe, żeby gdzieś tam dać sobie trochę czasu. Trafiłem na Uniwersytet Warszawski, do Instytutu Stosowanych Nauk Społecznych. To jest taka, powiedzmy, można powiedzieć, międzywydziałówka. Więc właściwie gdzieś tam studia bardzo ogólne, dające szeroki horyzont patrzenia na rzeczywistość, natomiast nijak nie związany z finansami. No poniekąd, tak, bo wiadomo, że ekonomia jest nauką społeczną, prawo jest nauką społeczną, to są dwie dziedziny nauki ściśle związane z finansami. Uniwersytet Warszawski nie jest uczelnią pierwszego wyboru, jeżeli chodzi o stricte kształcenie ekonomistów. Do swojej pierwszej pracy trafiłem tak na dobrą sprawę przez jakąś tam agencję pracy czasowej. Pamiętam, że właściwie dostałem tą pracę ze względu na to, że studiowałem socjologię. To jest bardzo śmieszna anegdotka, dlatego że dziewczyna, która przeprowadzała rekrutację w jednym z banków, okazało się, że też jest absolwentką Instytutu Stosowanych Nauk Społecznych na Uniwersytecie Warszawskim i spytała mnie, co miałem u profesor Hrynkiewicz na pierwszym roku z polityki społecznej. No to powiedziałem, że piątkę z plusem. Profesor Hrynkiewicz właściwie była osobą, która kolokwialnie mówiąc uwalała 3/4 roku. Było wiele osób, które gdzieś tam awansem były na przykład na trzecim roku ISNS-u, a właściwie miały niezaliczony egzamin z pierwszego roku. Ustaliłem z nią, że jeżeli przyniosę indeks na kolejne spotkanie i pokażę swoją ocenę w indeksie, to ja tą pracę dostanę. No więc właściwie ku jej wielkiemu zdumieniu na tym następnym spotkaniu przyszedłem z indeksem, pokazałem ocenę. No i właściwie gdzieś tam musiała się z tego wywiązać, więc tak się zaczęła moja przygoda z bankowością.
Ta bankowość bardzo mi się spodobała. To była fajna praca, to były trochę jeszcze inne czasy, kiedy ta bankowość gdzieś tam się komercjalizowała na polskim rynku. I właściwie już kończąc studia byłem tak stricte związany z sektorem bankowym, z sektorem finansowym, że nie widziałem swojego dalszego rozwoju, jeżeli chodzi o socjologię. Pamiętam, że miałem propozycję i nawet rozpoczęte studia doktoranckie, natomiast uznałem, że to tak totalnie już w tym momencie odbiega od tej mojej potencjalnie przyszłej kariery zawodowej, że ja zaniechałem gdzieś tam dalszej edukacji w zawodzie socjologa, <laughs> można powiedzieć, i podyplomowo kończyłem szkołę głównohandlową, tak, już stricte z przedmiotów związanych z ekonomią i finansami. Natomiast, tak jak mówię, bankowość to był totalny przypadek i właściwie najbardziej znienawidzona wykładowczyni na całym roku była powodem otrzymania tej mojej pierwszej pracy w banku.
Czyli mocny start. A co było po banku?
Swoje zatrudnienie w bankowości zakończyłem w 2008 roku
Wtedy, kiedy był bardzo mocny kryzys rynkowy.
i właściwie zdecydowałem się na taki dosyć ambitny krok ze względu właśnie na ten kryzys, tak? I pamiętam, że miałem wielu kolegów już bardzo mocno związanych z biznesem, 10-15 lat starszych ode mnie, którzy no, mocno mnie zachęcali do tego, żebym ja w tej bankowości został. Doszedłem do jakiegoś tam stanowiska, miałem dobrze płatną pracę na etacie. I wszyscy uważali, że gdzieś tam te moje poczynania czy próba uniezależnienia się od banku to jest poroniony pomysł, dlatego że raczej wszyscy wiedzieli, że nadciąga do nas fala kryzysu ze Stanów Zjednoczonych związanego stricte z sektorem finansowym i że właściwie generalnie ciężko będzie na takim rynku brokerskim się odnaleźć. Wszyscy mówili: Tomek, zostań w banku, trzymaj się kurczowo tego etatu, dlatego że trzeba to będzie przeczekać. No, ja gdzieś tam dosyć ambitnie analizowałem tą sytuację po swojemu i właściwie podjąłem decyzję, że w mojej opinii będzie to najlepszy moment, żeby tego pośrednictwa się chwycić, spróbować pracy na rynku jako pośrednik finansowy. I z banku po prostu odszedłem. Potem się okazało, że to była doskonała decyzja, dlatego że ten bank, w którym pracowałem, krótko później podszedł pod nóż. I właściwie na rynek pracy w bardzo krótkim czasie, w bardzo rozbuchanym kryzysie finansowym trafiło kilka tysięcy osób, tak? Więc to były osoby, które już nie miały takiej dowolności w znalezieniu pracy i mogę powiedzieć, że mojego przełożonego z banku spotkałem w Biedronce jakieś 2-3 lata później od momentu, kiedy ja już byłem takim wprawnie działającym pośrednikiem finansowym, gdzie stał po prostu na ochronie.